Witam kochani bardzo serdecznie na kroku dziewiątym pod tytułem Dobra organizacja i oddelegowywanie zadań. Czym jest oddelegowywanie zadań? Czym jest dobra organizacja? Kochani, Mateusz Grzesiak, który jest doktorem nauk ekonomicznych i społecznych, również doktorem psychologii, który ma niesamowitą skuteczność w osiąganiu, w osiąganiu celi i nauk innych, jak to robić, żeby osiągać swoje cele, powiedział, że żeby osiągnąć swój dany cel, siedemdziesiąt procent rzeczywistego czasu, który, który zużywasz w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, musi być prze-, konkretnie ukierunkowany w kierunku celu. Czyli kilka razy dziennie zastanów się, czy to, co rzeczywiście w tym momencie robisz, plus to, co robisz za godzinę, za dwie, za trzy, zatrzymaj się czasami w ciągu dnia i pomyśl, czy to, co robisz, jest, należy do tych siedemdziesięciu procent całego Twojego dnia czasu, który przybliża Cię do realizacji Twojego celu. Było to dla mnie naprawdę kluczowe w moim rozwoju, bo uświadomiłam sobie, że wiele działań, które robię, wcale nie przybliża mnie do tego celu, wręcz mnie od niego oddala. Zużywam na to mnóstwo energii, nie oddelegowuję moich zadań, nawet takich mikrozadań, chociażby jak sprzątanie, które poś-, które mm, zużywało naprawdę dużą część, e, mojego dnia i tak naprawdę zmierzam donikąd. E, jest kilka czynników, które gwarantuje Ci dobrą organizację i oddelegowywanie zadań. Co to jest? Przede wszystkim musisz mieć napisany cel, do którego dążysz. Usiądź proszę, e, na początku roku, czy usiądź, e, też każdej niedzieli i zastanów się nad Twoim planem roku, Twoim celem krótko- i długoterminowym, nad Twoim planem tygodnia. Stwórz Twój plan tygodnia. Popatrz na niego na początku każdego tygodnia i zobacz, czy Twój plan na dany tydzień, e, przybliża Cię do realizacji celu, który sobie wyznaczyłaś, wyznaczyłeś. I teraz zastanów się, co z tych zadań możesz oddelegować i komu możesz oddelegować. E, oczywiście, że będą to różne działania, tak? E, w planie tygodnia mamy działania, które są tylko nasze, jak relaksacja, jak na przykład ja nauczanie szkoła, jak posprzątanie, jak czas z dziećmi. Ale jest mnóstwo zadań, które ja mogę oddelegować, chociażby to sprzątanie, które mi utkwiło w głowie, a na które rzeczywiście poświęcałam bardzo dużo czasu. Co mogę oddać, żeby zrobiło to moje dziecko? Co mogę oddać, żeby zrobił to mój współpracownik? Jeśli na przykład na przykładzie Forever jestem liderem, jestem menadżerem, jestem w drodze do awansu, czyli mój cel krótkoterminowy jest, załóżmy, I G L Manager, to ja nie mogę siedemdziesiąt procent swojego czasu zużyć na sprzątanie, na dom, na warsztaty, które codziennie prowadzę z grupą, jeszcze w tym czasie na spotkania jeden na jeden i jeszcze na dziesiątki rzeczy, bo po prostu sama nie dam rady. Więc przyglądnęłam się mojemu planu tygodnia, rozpisałam sobie kolorami, które czynności są takie, które rzeczywiście tylko ja mogę i chcę zrealizować, a co mogę zamienić. I cały czas mając w głowie to, że siedemdziesiąt procent tego czasu i tych rzeczywiście wykonywanych działań ma mnie przybliżać do celu, który mam u góry rozpisany, przyglądam się temu, czy tak jest. W każdym tygodniu i o każdego, i każdego poranka. I to jest, słuchajcie, kluczowe. Kiedy mamy wypisany plan tygodnia, kiedy mamy wypisany cel, zastanawiamy się, które dokładnie z tych zadań możemy oddelegować. Jeśli ja prowadzę warsztat tematyczny, załóżmy z kosmetologii, to po co ja mam się przygotowywać cały tydzień i uczyć się o kosmetykach, jak mogę poprosić Justynkę, z którą współpracuję, która jest kosmetologiem i jest profesjonalistą w tej dziedzinie, ona może poprowadzić, a ja cały ten czas, który bym włożyła na przygotowanie, mogę sobie poświęcić na spotkanie jeden na jeden, poprowadzić kogoś w tym, w czym ja się czuję świetnie, czyli w dziedzinie relacji, psychologii, sportu, suplementacji i tak dalej. Jeśli Justyna będzie potrzebowała pomocy w tej dziedzinie, poprosi mnie, czyli jest wymiana i wzajemna współpraca. Jest to kluczowe, słuchajcie. Jeśli już oddelegujemy zadanie, poprośmy o feedback. Jak poszło Ci z tym zadaniem? Jak się z tym czułaś? Spytajmy też odbiorców na przykładzie warsztatów, czy zawieraniu jakiejś transakcji, czy byli z tego zadowoleni. I osobie, której oddelegowujemy, spytajmy, czy z tym się czujesz, tak? Czy wolisz, tak na przykładzie tego mojego sprzątania, czy wolisz w domu robić to, czy wybierasz sobie inną czynność, żebym ja też ciągle nie musiała prosić się o wykonywanie tych czynności, nie? Czy czujesz się z tym dobrze, czy z tych i tych zadań, które ja wypisałam, że chciałabym oddelegować, którą Ty wybierasz, bo tą mogę zlecić komuś innemu. Podsumowując, kochani, dobrze zorganizujcie swój czas, wypiszcie swój cel krótko i długoterminowy. W oparciu o ten cel wypiszcie narzędzia, kompetencje, teorię, którą musicie zdobyć, bądź działania, które trzeba podjąć ogólnie do realizacji tego celu. Zastanówcie się, czy rzeczywiście ten czas to siedemdziesiąt procent czasu dobrze wykorzystywanego, który, który przybliża Cię do realizacji tego celu, do osiągnięcia go. I powiem jeszcze na koniec, jeśli załóżmy moim celem jest awans i jest to konkretnie sto pięćdziesiąt punktów, czyli jakiś obrót z grupą na cztery miesiące, to ja sobie konkretnie wypisuję, na miesiąc muszę zrobić tyle i tyle. Czyli równa się muszę wprowadzić tyle i tyle osób do mojego biznesu. Z tymi osobami chcę zrobić w tygodniu tyle i tyle spotkań, tyle i tyle warsztatów i konkretnie przekładam i wpisuję to w mój plan tygodnia.
Tak, życzę Wam dobrej organizacji swojego czasu, zatrzymania się i zastanowienia, czy rzeczywiście siedemdziesiąt procent tego czasu jest dobrze wykorzystane i rzeczywiście jest wykorzystywane na ten proces przybliżający do tego celu. Jeśli oddelegujesz zadania i zostanie Ci ten czas wolny, zastanów się, czy ty w tym czasie jesteś produktywny, produktywna. Czy w tym czasie, kiedy ktoś wykonuje te zadania, które oddelegowałaś, oddelegowałeś, ty w tym czasie robisz coś efektywnego, a nie leżysz, nie sprzątasz, nie robisz miliona innych rzeczy, bo to też nie o to chodzi, tak? Cel, plan tygodnia, konkretne zadania, narzędzia, oddelegowanie zadań, współpraca, omawianie po, czy są efekty. Życzę Wam efektywności, dobrej organizacji i puszczenia tej kontroli, że ja wszystko muszę własnymi rękoma, po prostu danie komuś, kto naprawdę zarąbiście może zrobić to, czego nam się robić nie chce albo nie musimy. Słuchajcie, oddawanie komuś zadań jest naprawdę świetne, bo my możemy w tym czasie z uśmiechem zrobić coś, do czego po prostu Pan Bóg nas stworzył. Życzę Wam tego z całego serca. Pozdrawiam Was serdecznie.